Witamy w Zakładzie Diagnostyki Hematologicznej na zajęciach z hematologii laboratoryjnej. Spotkamy się tutaj ze studentami z czwartego roku analityki medycznej.
Wybrałam analitykę medyczną, ponieważ od zawsze byłam zainteresowana, co się dzieje z próbkami, które są pobierane od człowieka, jakiej podstawie możemy wystawić diagnozę, co ulega zmianie właśnie w parametrach. Zachęciło mnie również to, że po tym kierunku jest dużo miejsc pracy, jest dużo możliwości rozwoju oraz wykonywania specjalizacji w interesujących nas dziedzinach.
Nie samą nauką człowiek żyje i my należymy do Studenckiego Towarzystwa Diagnostów Laboratoryjnych, które działa na naszej uczelni. Jest to organizacja, która zrzesza i integruje studentów kierunku analityka medyczna od pierwszego do piątego roku.
Działamy ogólnopolsko, jesteśmy organizatorami akcji profilaktyczno-zdrowotnych, a także konferencji naukowej. Oprócz tego szerzymy wiedzę na temat medycyny laboratoryjnej, a także pracy diagnosty laboratoryjnego oraz jego istotnego znaczenia w ochronie zdrowia.
Nasza praca jest niezbędna do podjęcia decyzji przez każdego z lekarzy, ponieważ wyniki badań laboratoryjnych to 70% decyzji podejmowanych przez medyków. Podczas studiów na analityce medycznej mamy mnóstwo zajęć praktycznych. Od pierwszego roku, gdzie zajęcia odbywają się w laboratoriach biologiczno-chemicznych, gdzie poznajecie i pogłębiacie wiedzę z tych przedmiotów, które znacie z liceum, biologii, chemii czy fizyki. Na drugim roku zaczynacie zajęcia w laboratoriach medycznych i właśnie jest to miejsce, w którym docelowo będziemy pracować. Właśnie po tym kierunku, po kierunku analityki medycznej, pracujemy w laboratoriach medycznych, w laboratoriach, które mieszczą się przy szpitalach, w laboratoriach tych komercyjnych i niekomercyjnych. Po zakończeniu studiów uzyskujemy tytuł diagnosty laboratoryjnego i potem możemy rozwijać swoje kształcenie. Możemy kształcić się w szkołach doktorskich albo rozpocząć specjalizację. Na dzień dzisiejszy jest znanych i można rozwijać ponad 14 kierunków specjalizacji.
Chcesz studiować na kierunku analityka medyczna? Znasz zasady rekrutacji? Popatrz na planszę.